Dobry wieczór z nieco pochmurnej Brazylii. Witam Was Heikki Heikson. Dzisiaj niestety bez Kondiasza przez problemy natury chorobowej. Zdrowie tam Kondiasz. Miejmy nadzieję, że za tydzień już w budce komentatorskiej nie będę siedział sam. Zaczynamy Grand Prix Brazylii, czyli ósmy wyścig w tym sezonie w lidze Formulove, a osiemnasty ogólnie. Miejmy nadzieję, że ten wyścig będzie bardzo ciekawy, bo osiemnasty wyścig, osiemnastu kierowców, więc myślę, że oczekiwania będą dosyć spore. Kierowcy już wyjeżdżają na okrążenie wyjazdowe. Widzimy, wielu e, zawodników ma założone w swoim bolidzie opony miękkie, także e, najprawdopodobniej top dziesięć będzie startowało właśnie na oponach e, miękkich. Korki się robią na wyjeździe z alei serwisowej, e, ale widzimy, że panowie e, nie chcą sobie nawzajem przeszkadzać. Jest dużo miejsca. Ale problemy za to jednego z kierowców Williamsa, Rudy, już z uszkodzonym przednim skrzydłem, jeszcze poza torem przepuszcza innych i będzie za moment zjazd do boksu. osiemnastu kierowców, mamy kilku rezerwowych, między innymi Deva, który dzisiaj pojedzie w Williamsie. Ostatnio go widzieliśmy podczas Grand Prix Niemiec, gdzie jechał w Ferrari i zas- zastąpił wtedy nieobecnego piekarza. Piekarz dzisiaj jest, także on będzie w swoim bolidzie. Zobaczymy, czy ten wyścig, wyścig o Grand Prix Brazylii, przebije poprzednie, bo Włochy i Chiny były bardzo, bardzo emocjonujące, szczególnie podczas ostatnich okrążeń. Chociaż ostatnich okrążeń, myślę, że ostatnich dziesięć okrążeń było naprawdę bardzo, bardzo były naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Jeśli chodzi o wyniki ostatniego wyścigu, to bardzo dobrze spisał się Waza, który wygrał drugi wyścig z rzędu. Zobaczymy, czy temu kierowcy uda się ten wyczyn powtórzyć. Widzimy Rudego, który przepuszcza właśnie jeszcze jego i za moment zjedzie do alei serwisowej. Żółta flaga spowodowana właśnie przez kierowcę Williamsa. Na okrążeniach pomiarowych już Dev, już Piekarz. Piekarz za moment będzie kończył, także jego możemy chwilę poobserwować. Za moment wjazd w trzeci sektor, przepuszcza go Wix. Tutaj bez żadnych problemów poradził sobie Piekarz z wolniejszym kierowcą. Ostatni zakręt i teraz ta długa, długa krzywa prosta, taki długi łuk, który będzie kończył nam okrążenie. Żółta flaga w sektorze drugim. I to będzie czas, uwaga, uwaga, minuta dziewięć cztery, także Chciałem powiedzieć, że wysoko poprzeczkę ustawia piekarz, a jednak Kimis od razu postanowił z błędnego myślenia wyprowadzić piekarza, czyli możliwe, że piekarz pomyślał, że ten czas był bardzo dobry. No a jeszcze Kimiza poprawił DAX, to już jest minuta osiem cztery. Grand Prix Brazylii to jest wyścig, który w kalendarzu gości po raz pierwszy. W pierwszym sezonie go nie było, a myślę, że można rzucić tutaj na szybko ciekawostką, że na początku wyścig ósmy w tym sezonie to miało być Grand Prix Kanady, ale przez problemy z grą, przez błędy zdecydowaliśmy razem z resztą ekipy, że Grand Prix Kanady jednak nie zagości w, w tym sezonie. No a najwięcej głosów za było a propos Grand Prix Brazylii. Myślę, że kierowcy też docenią ten ruch, docenią ten tor, bo wydaje mi się, że wielu kierowców właśnie ten tor lubi, sympatyzuje z tym torem. No jest to też tor historyczny, można by powiedzieć, więc na pewno kierowcy będą się tutaj dobrze czuli. To nie jest ta trasa z tej serii nowych. To jest, to jest tor, który już wiele lat gości Formułę jeden, no i po raz pierwszy gości Ligę Formulove. Drugie miejsce podczas ostatniego wyścigu zaliczył Partek, który bardzo dobrze się spisał. Jest, wydaje mi się, najrówniejszym kierowcą tego sezonu. osiemnaście punktów doliczył do swojego wyniku w klasyfikacji ten kierowca, a trzecie miejsce miał DAX tydzień temu. Za moment przejdziemy do klasyfikacji. Widzimy, kierowcy ustawili się w swoich garażach. Będzie jeszcze wymiana opon, no i oczywiście będą kierowcy rozpoczynać kolejne okrążenie. W tym momencie widzimy, troszeczkę się myliłem, bo Kola oraz Lexus na oponach średnich tak samo zadecydowali Racer oraz Biały, ale myślę, że tutaj to jednak nie jest opcja strategiczna, ale po prostu rozgrzewkowa. dwanaście minut do końca sesji kwalifikacyjnej. Kola, jak widzimy, zjeżdża do alei. Po ostatnim wyścigu, po swoim zwycięstwie w Chinach, po zwycięstwie we Włoszech, Waza wskoczył na pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej kierowców, sto osiem punktów na jego koncie, to jest bardzo dobry wynik, bardzo dobra prognoza na to, że będzie w stanie swój tytuł mistrzowski obronić. Rudy, widzimy, wskoczył na miejsce dziewiąte teraz. Za to trzy punkty dalej właśnie Kimis, który jest jego największym rywalem aktualnie. Przez dłuższy czas był właśnie na pierwszym miejscu w generalce, ale w końcu przyszedł ktoś, kto po prostu Kimiza z tego tronu zdmuchnął. A jak będzie do końca sezonu, przekonamy się oczywiście podczas ostatnich wyścigów. Ja bym chciał, na pewno widzowie by chcieli, żeby ta sytuacja, jeśli chodzi o mistrzostwo, rozstrzygnęła się w ostatnim wyścigu sezonu, a trzecie miejsce dla Partka, osiemdziesiąt siedem punktów, tu już mamy większą stratę do top dwa, będzie się ciężko Partkowi wbić, no ale może, może się uda, może wykorzysta błędy innych kierowców. Nie wiadomo też, czy Kimis będzie startował w lidze do końca sezonu, bo wiemy, że Kimis początek sezonu oglądał z trybun, także jego frekwencja jest zagadką. Mamy Nidiego akurat na naszych ekranach, to jest kierowca, który w Australii nie jechał. Przepraszam, w Australii jechał, ale rozbił się na pierwszym okrążeniu. We Włoszech nie jechał przez dyskwalifikację. Podczas ostatniego wyścigu w Chinach miał doliczone dziesięć sekund do wyniku, za to teraz czyste konto ma Nidi i będzie próbował troszeczkę punktów do klasyfikacji zdobyć. Jego team partner Dax jest w tym momencie na czwartym miejscu w generalce i on traci dwa punkty do Partka. E, Także rywalizacja nie tylko o pierwsze miejsce, ale mamy także rywalizację o miejsce trzecie i widzimy, Dax pokazuje się z dobrej strony, minuta osiem trzy, to jest czas, e, czas najszybszy tych kwalifikacji. Waza zostaje na miejscu drugim, Kimis miejsce trzecie i czwarte miejsce dla Nidiego. Nie zapominajmy, że walka nie toczy się tylko między kierowcami, ale również między zespołami. Zespół Ferrari sto czterdzieści siedem punktów aktualnie na koncie, czyli zespół, w którym startują Waza, Piekarz, także Dev podczas Grand Prix Niemiec, chociaż Dev, no, mimo pole position wtedy nie, nie zwyciężył, miał problemy natury, natury wychodzącej z bolidu.
W każdym razie Dev do swojego konta będzie miał dzisiaj okazję też punkty dodać. Drugie miejsce dla Racing Point sto dwadzieścia jeden punktów, trzecie dla Haasa sto jedenaście, czwarte dla Alfy sto siedem. Także tutaj też e, ta sytuacja między zespołami jest zbita, e, podobnie jak między samymi kierowcami. Żółta flaga w sektorze drugim i trzecim. Waza, widzimy, wskoczył na miejsce pierwsze. Teraz nie udało się zejść, zejść poniżej granicy minuty osiem, ale było bardzo, bardzo blisko i jest na to szansa, że poniżej tej bariery zejdziemy. Cały czas mamy żółte flagi, a na ekranach kierowca, który okrążenie będzie kończył teraz, Pablo, czyli zawodnik, który zdobył w Chinach pole position. Dosyć nieprawdopodobna sytuacja, ale tak, Pablo zdobył pole position, był akurat na oponach miękkich, kierowcy zanim zdecydowali się na opony średnie. Warto też przypomnieć, że Rudy również na oponach typu soft swoje okrążenie kończył i zaliczył, o ile się nie mylę, czwarte miejsce lub, lub piąte. No a Pablo okazał się najszybszy. No niestety tego pierwszego miejsca do końca nie udało się dowieść. Jednak strategia innych kierowców okazała się lepsza. siedem minut czterdzieści pięć sekund do końca kwalifikacji. Pablo jak na razie bez czasu, siedemnasty Inquis, szesnasty Racer. Racer już na oponach miękkich, ale bardzo mała poprawa w sektorze pierwszym. Za moment skończy sektor drugi, zobaczymy, ile tutaj czasu zyskał. Prawie trzy dziesiąte sekundy, więc może Racer wskoczyć trochę wyżej, chociaż patrząc właśnie na tabelę, może zostać na pozycji szesnastej, będziemy to obserwować, a za momencik przeskoczymy do Kimiza. Jaki będzie czas Racera? No jest poprawa, jest poprawa, ale na pozycji szesnastej został. Kimis w tym momencie na okrążeniu pomiarowym, ostatnia prosta. No i była poprawa w drugim sektorze. Czy będzie poprawa w trzecim? Tak jest, Kimi skakuje na miejsce drugie, wyprzedził Daxa, który wystrzelił na początku tych kwalifikacji, ale ostatecznie wyprzedzili go Waza i właśnie Kimis, ale jeszcze kwalifikacje się nie skończyły. Żółta flaga w sektorze drugim, mamy wyjeżdżających z boksu Kariksena oraz jednego z kierowców, już nie pamiętam jakiego zespołu. Z zespołu Red Bull jest to Lexus. Drugi wyścig tego duo Lexus Cola.
Zobaczymy, czy będzie lepiej. No, tydzień temu ten wyścig się nie ułożył po myśli tych kierowców. Ósma pozycja Lexusa, cztery punkty jak na debiut. Widzieliśmy lepsze debiuty, chociaż oczywiście nie jest źle, ale Kola szesnasta pozycja, okrążenie straty do lidera. Pamiętamy też Kolę, że troszeczkę poprzeszkadzał liderom i został za to ukarany doliczonymi sekundami do dzisiejszego wyścigu. dziesięć sekund powędruje na jego konto, także przed ciężkim zadaniem stoi właśnie Kola dwa K. Dax będzie próbował się poprawić, chociaż to okrążenie chyba jest wolniejsze, chyba odpuszcza, dokładnie tak. E, także może zacznie kolejne lub po prostu zjedzie do alei, wymieni opony i to już będzie właściwie okrążenie ostatniej szansy. Rozpędza się teraz i zjeżdża do alei serwisowej Dax, a jego team partner będzie to okrążenie kończył. Poprawa w sektorze pierwszym. Za moment zobaczymy, ile poprawi się w sektorze drugim. Prawie dwie dziesiąte sekundy, a driver przed momentem okrążenie skończył, o pół sekundy się poprawił i skoczył na miejsce jedenaste. Wracamy do Nidiego, który za moment przetnie linię start meta i mamy czwartą pozycję dla Nidiego. Poprawił się, ale nie na tyle, żeby przeskoczyć swojego partnera zespołowego. No już mieliśmy kilka edycji start właśnie między tymi kierowcami, między Daxem i Nidim. E, też panowie e, wysyłali między sobą dosyć prowokujące wiadomości na kanale głosowym, na konferencji, także mamy małe potwierdzenie tego, że sytuacja w Racing Point jest napięta. Piekarz kończy okrążenie, poprawa o dwie dziesiąte i szósty czas tego kierowcy przeskoczył Białego, niewiele zabrakło, żeby przeskoczył jeszcze Partka. Biały również na okrążeniu pomiarowym. Mamy także Wazę, który będzie próbował pomóc trochę piekarzowi znajdującemu się na pozycji szóstej, chociaż piekarz chyba troszeczkę wolniej jedzie. Dokończymy to okrążenie z Wazą. Widzimy lekkie, lekkie ścięcie zakrętów, trochę przejechał po trawie i to chyba nie jest e, takie okrążenie pomiarowe, jakie chcielibyśmy oglądać. Jeszcze przepuszczanie przez komiza, żółta flaga spowodowana przez kierowcę Alfy. Nie wydaje mi się, żeby Waza kończył to okrążenie, chociaż zobaczymy po czasie, dokładnie tak, trzy sekundy straty.
I będzie tutaj najprawdopodobniej zjazd do boksu. Pablo cały czas bez czasu. Jakiś tam czas wykonuje, ale ciągle gdzieś dochodzi do ścięcia. I możliwe, że zwycięzcę ostatniej kwalifikacji zobaczymy dziś na ostatnim miejscu w tej sesji. Patrząc, patrząc na szybko po czasie, to wylądował. O, jeszcze problemy tutaj kierowcy. Potężny poślizg i jest uderzenie tyłem w ścianę. E, także to tylko potwierdza, że problemy ma Pablo. Żółta flaga w sektorze drugim. Inquis kończy okrążenie i wskakuje na miejsce czternaste. Bardzo szeroki wyjazd z T jeden, więc już o następnego okrążenia kręcić nie będzie. Waza w boksie. Tak samo jego kolega z zespołu, a Kimis na okrążeniu pomiarowym. Ale tutaj też nie wydaje mi się, żeby, żeby to okrążenie kończył. Bardzo szybko wrzuca biegi kierowca. Wyprzedza jeszcze tutaj Pablo. No i to będzie okrążenie zjazdowe. Chociaż bardzo dużo ersu nagromadził właśnie Kimis. Jednak i zjeżdża do alei serwisowej, także to okrążenie zaliczy jako takie wyjazdowe. Widzimy, w jaki sposób pokonuje pierwsze zakręty. Bardzo szeroko wjeżdża w, w T jeden. Włączony system D R S, no będzie chciał na pewno Wazę przebić, a traci do niego równo dwie dziesiąte sekundy. Tak samo na okrążeniu niepomiarowym DAX, chociaż na torze yy, chyba jakiś błąd musiał być w pierwszym sektorze. Na okrążeniu wyjazdowym Nidi mieliśmy przetasowania z tyłu, Kola na ósmej pozycji, a Wix wskoczył na pozycję dwunastą. Inquis będzie jeszcze próbował swój czas poprawić, a Pablo melduje się z czasem minuta trzydzieści sześćset osiemnaście, jak na razie najsłabszy czas tej sesji. No i w sumie nie jestem zdziwiony, dwadzieścia sekund straty do Racera. Kimis wjeżdża teraz na y, tą krzywą start meta, ale z dosyć miernym tempem. Było tam najprawdopodobniej jakieś cięcie albo po prostu brak poprawy i Kimis zjeżdża do alei. A Pablo wskakuje na miejsce piąte, proszę państwa. Nieprawdopodobne, co zrobił teraz Pablo. Bardzo, bardzo dobry czas, minuta osiem siedemset siedemdziesiąt cztery i ten czas aktualnie daje mu piątą pozycję, piątą lokatę. Waza będzie próbował się poprawić, tak samo będzie próbował poprawić się Dax, tak samo Nidi. Już kwalifikacje zakończyli Driver, Vix, Inquis, no i Kimis.
To Dax spośród czołówki jest najbliżej podium. Ale bardzo szeroko tutaj. To już w zasadzie przygazował, można powiedzieć specjalnie. I powoduje żółtą flagę w sektorze trzecim. Możliwe, że troszeczkę przeszkodził w Wazie. Mógł się go aktualny lider generalki przestraszyć i zjeżdża do alei serwisowej, także jego czas naliczony nie będzie. Za to za moment swoje okrążenie skończy Kimis, e, Midi, przepraszam, a Dev kończy na pozycji czwartej, także wbił się e, już w zasadzie w ostatniej chwili, ale Nidi go przebija, wskakuje na drugie miejsce kierowca Racing Point, wyprzedza i Kimisa, i Daxa, a także Deva. I to już jest prawie koniec kwalifikacji. Czekamy jeszcze na Kole, który zjeżdża do alei serwisowej. Już nic się nie zmieni. No, Kola troszeczkę oszukał nas i przejedzie przez linię start meta. Waza z pole position do wyścigu o Grand Prix Brazylii. A oto wyniki kwalifikacji. Waza pole position, drugie miejsce dla Nidiego. Cała dziesiątka będzie startować na oponach miękkich. Potem Kimis, Dax, Dev, Partek, Pablo, Piekarz, Biały, Kariksen, Kola, Lexus, Pietrek oraz Driver.